Co słychać u radomskiego lotniska? Czy będzie kwota wolna od podatku w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych? Jak ogrzewać domy i nie zbankrutować? Piotr Nowak, jest dwudziestego szóstego marca. Zapraszam na poranny przegląd prasy portalu infor kropka p l. sześćdziesiąt tysięcy złotych, kwota wolna od podatku. To jedna z obietnic Koalicji Obywatelskich, obietnic wyborczych. Czy ta obietnica zostanie spełniona? I mamy wypowiedź ministra finansów Andrzeja Domańskiego. Wypowiedź tę wziął pod lupę redaktor Tomasz Król na portalu infor kropka p l. Dzisiejsza świeżynka, jedyneczka. I czego dowiadujemy się z tej wypowiedzi? Nie, nie będzie podwyżki kwoty wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy złotych, a na pewno nie będzie jej w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Na chwilę obecną nie ma miejsca, aby kwota wzrosła, powiedział szef resortu finansów. Co zatem, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty szósty? No w końcu kadencja powoli postępuje i trzeba by obietnicę spełnić. Minister odpowiada. Będziemy liczyć. Hmm. No dobrze, a co z innymi zapowiedziami, takimi jak składka zdrowotna i jej obniżka dla przedsiębiorców? Jesteśmy otwarci na rozmowę, mówi minister finansów. Natomiast, no wiadomo, tutaj problem robi Lewica, która się sprzeciwia projektowi rządowemu, jednakże minister Domański zapowiada, że no, będzie dobrze. W tekście Tomasza Króla mamy również cytaty z ministra finansów. To są też bardzo ważne wypowiedzi dotyczące spraw ważnych dla naszych portfeli. Odnośnie podwyżki podatku V A T na żywność, odmrożenia cen prądu oraz podatku Belki. To wszystko na jedynce portalu Infor. Jak ogrzewać te domy i nie zbankrutować? Co rusz natrafiamy ostatnio na informacje dotyczące unijnej polityki klimatycznej i tego, jak ta polityka przekłada się na wzrosty, wzrosty kosztów ogrzewania domów, nieruchomości prywatnych i komercyjnych. Obecnie te koszty stanowią jedenaście procent wydatków gospodarstw domowych. W dzisiejszym dzienniku Gazecie Prawnej mamy artykuł na stronie dziesiątej Aleksandry Hołowni, niezwykle ważny z punktu widzenia spraw ekonomicznych milionów gospodarstw. Jest taka fundacja, nazywa się Forum Energii, jej prezeska zabrała głos, Joanna Pandera. Forum Energii szacuje, że w najbliższych latach koszt ogrzewania domu paliwami kopalnymi wzrośnie nawet trzy i pół krotnie. Sporo, prawda? Natomiast jeżeli to podzielimy na konkretne surowce, no to do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku koszty ogrzewania węglem wzrosną o pięćdziesiąt trzy procent, natomiast gazem o siedemnaście procent. Natomiast potem, po roku dwa tysiące trzydziestym, to już będą koszty skokowe, czyli osiemdziesiąt siedem procent wzrośnie koszt ogrzewania gazem, natomiast dwieście do trzystu procent tyle będzie wynosił wzrost kosztu ogrzewania węglem. Jak możemy się obronić przed tym wzrostem kosztów? No, przede wszystkim inwestycje w dwie rzeczy. Pompy ciepła i termomodernizacja budynków. Jedno z drugim jest powiązane, bo nie będzie refundacji pomp ciepła, jeżeli nie będziemy mieć odpowiednio zabezpieczonych termomodernizacyjnie tych budynków mieszkalnych. Więcej w dzisiejszym dzienniku Gazecie Prawnej. Polacy wciąż trzymają kciuki i są sercami blisko protestujących rolników. Wynika to jasno z najnowszego sondażu Ibris dla Rzeczpospolitej. To dzisiaj okładkowy temat. pięćdziesiąt jeden przecinek sześć procent z nas mówi zdecydowanie tak protestom rolników. dwadzieścia jeden procent mówi raczej tak. Mamy więc tutaj spadek o zaledwie kilka punktów procentowych. Mówię zaledwie, no bo jednak obserwowaliśmy takie dość kontrowersyjne sceny, jak chociażby tam no, dewastacja przestrzeni publicznej w stolicy, czy blokowanie przejazdów karetek, czy wreszcie proputinowskie transparenty, które były oczywiście dziełem mniejszości, natomiast no, ten przekaz gdzieś, gdzieś tak zawsze zakorzenia się w świadomości społecznej. Poparcie dla tych protestów nie ma bezpośredniego związku z naszą sympatią dla rolników, mówi Marcin Duma, prezes Ibris. Jest to raczej zastępcza forma zamanifestowania krytycznego stosunku do Europejskiego Zielonego Ładu, czyli jakby rolnicy protestują w naszym imieniu. A co z Ukrainą? No przecież zależy nam na dobrej sytuacji Ukrainy, żeby państwo to miało fundusze, żeby realnie bronić się przed rosyjską agresją. Nie wypada krytykować Ukrainy, gdyż podejmuje ona wysiłek zbrojny przeciwko wspólnemu wrogowi. Jednak postrzegamy ten kraj również jako konkurencję, niezależnie czy aktualnie on z nami konkuruje. Odbieramy jej przywódców jako niewdzięcznych, niedoceniających skali udzielonej im pomocy. Ten krytycyzm realizujemy, popierając protesty pośrednio wymierzone w Ukrainę. To bezpieczna ścieżka pomijania politycznej poprawności, mówi Marcin Duma, prezes Ibris. Więcej w dzisiejszej Rzeczpospolitej.
Pewnie kojarzycie takie łańcuszki facebookowe, w których jest nawoływanie do tego, żeby nie płacić w sklepach kartami, a właśnie gotówką. Wygląda na to, że gotówka coraz mniej się opłaca, a przynajmniej pozyskiwanie jej z bankomatów, no bo w zasadzie skąd możemy ją pozyskiwać? Chyba już mało kto, albo w zasadzie nikt nie dostaje wypłaty bezpośrednio do ręki, chyba że ktoś pracuje na czarno. No ale to raczej e, rzadkość. Będą podwyżki przy wypłatach z bankomatów, natomiast w niektórych przypadkach będą wprowadzane opłaty nawet za wypłacanie z macierzystych bankomatów. Przoduje w tym mBank, który opodatkuje Euronet, a także Santander, a także swoje bankomaty. Kiedy będziemy wypłacać mniej niż trzysta złotych, wtedy zapłacimy dwa pięćdziesiąt. Skończy się również bonanza, jeśli chodzi o darmowe wypłaty w sklepach. W przypadku takim będzie pobierana prowizja w wysokości dwóch złotych. Wprowadzenie opłat za wypłaty z bankomatów, również macierzystych, planują również inne sieci bankowe. Więcej w dzisiejszej Gazecie Wyborczej. Lotnisko w Radomiu urosło do rangi no, takiej nieudanej inwestycji publicznej, odpalonej z wielką pompą i realizowanej z wielką klapą. Jak lotnisko ma się obecnie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym? Pamiętamy, że w ubiegłym roku obiekt ten zaliczył restart, bo przyjęła go spółka Polskie Porty Lotnicze od miasta Radom za kwotę siedemset milionów złotych i zapowiadano, że no postawimy to lotnisko na nogi. Czy to się udało? No tak sobie. Radom prześcignął co prawda Zieloną Górę i jest już drugi od końca, jeśli chodzi o ruch pasażerski. Obecnie z miasta tego podróżuje nieco ponad sto tysięcy, sto cztery tysiące pasażerów rocznie. Jest to więcej niż Zielona Góra, która ma pięćdziesiąt trzy tysiące, no ale mniej niż Olsztyn, Mazury, gdzie mamy sto czterdzieści tysięcy. Od maja LOT planuje tam jednak uruchomienie nowych lotów do Prewezy w Grecji, Tirany w Albanii i Ochrydy w Macedonii Północnej. Tam chyba nad takie fajne jezioro można polecieć. No cóż, no cóż, no zobaczymy, czy proces reanimacji pacjenta się powiedzie. Póki co pacjent wciąż cierpi na suchoty. dwudziestego szóstego marca to również dzień niedźwiedzia grizzly. Wszystkim misiom życzymy więc smacznego. Piotr Nowak, to był poranny przegląd prasy portalu infor kropka p l. Kłaniam się nisko i do zobaczenia w czwartek, dlatego że jutro spotka się z Wami Dorota Mandes.